Fake It Sandry Nowaczyk jest bardzo piękną powieścią. Ona opowiada o samotności, o porzuceniu totalnie i wszelkiej, wszelkiej nadziei na przyszłość. Obie dziewczyny mają dwadzieścia cztery godziny, aby przekonać się o czymś ważnym. Całe życie jest totalnie bez sensu. Ojciec jak zwykle podrywa kolejną laskę na swoje teksty i chce uczynić dom, nie wiem, piękniejszym, ładniejszym. Tylko ciekawe dla kogo. Jak jej już dawno nie ma. A na mnie i tak nikt nie zwraca uwagi. W momencie, kiedy Sparks poznaje dziewczynę o imieniu Indy, widzi jedynie, jedynie swój cel. Samobójstwo. Po co tu przyszłam, to w ogóle totalnie jest bez sensu. Jakaś dziewczyna siedzi, patrzy na mnie, myśli, że jak ze mną zagada, to wszystko będzie w porządku. Ale nic nie będzie w porządku. Przecież i tak wiem, że umrę. Dziewczyna tłumi w sobie wszystkie uczucia i skrywaną głęboko tajemnicę. Marność nad marnością i wszystko marność. Wszystko jest bez sensu w tym życiu. Naprawdę wszystko. Zupełnie przez przypadek zdradza swój sekret Indy, odkrywa, że ciężar, który nosiła przez wiele lat, po prostu zelżał. Ciężko jest jej pojąć, że, że ta druga też potrafi to zrozumieć. Czy ty masz w ogóle pojęcie, co ona zrobiła? Zostawiła mnie. Zostawiła mnie, patrzyłam na nią, myślałam, że jak jej pomacham, to się wróci. A ona co? Wszystko zabrała. Nawet na mnie nie spojrzała. Obie te dziewczyny są zbłąkanymi duszami, które nie sądziły, że mogą potrzebować siebie nawzajem. Nie wiem, ale, ale kiedy gładzę jej plecy, wydaje mi się, że, że chciała zrobić sobie kiedyś tatuaż. I najciekawsze jest to, że ona naprawdę chciała sobie tego zrobić. Skąd ja o tym wiedziałam? Jak mogłam mieć takie przeczucia? Przecież tak naprawdę w ogóle się nie znamy. W chwili, kiedy Indy znika, Sparks jest totalnie załamana. Nie sądziła bowiem, że, że jest zdolna w ogóle do jakichkolwiek uczuć. Indy, Indy, gdzie jesteś? No przecież nie możesz mnie teraz zostawić, nie po tym wszystkim, co się dowiedziałam. Ja już wszystko wiem. Ja naprawdę wszystkiego się dowiedziałam. Proszę cię. Proszę cię. Wróć do mnie, gdzie jesteś. Dla mnie ta książka jest totalnym wyciskaczem łez. Totalnym wyciskaczem złości i wszelkich innych uczuć, jakie potrafi odczuwać człowiek, a z jakich obecności być może nawet nie zdawał sobie sprawy. Opowieść o dwóch bratnich duszach, które nie sądziły, że mogą potrzebować siebie nawzajem. Sandra Nowaczyk, Fake It. Naprawdę polecam tą powieść.